Z nami jest Damian Wrzesiński po zwycięstwie nad Sergio Puente na gali Tymex Boxing Night 11. Wielkie gratulacje, Damian, świetna walka.
No dziękuję, no cieszę się, że walka się podobała kibicom, bo to dla kibiców się boksuje i przede wszystkim najważniejsze, że walka zwycięska, no i gdzieś tam jakieś elementy już wprowadziłem, to co przygotowywaliśmy z trenerem. Wiadomo, że też, że ja zawsze gdzieś tam po walce mimo wszystko zawsze niedosyt czuję, bo chciałbym jeszcze lepiej, jeszcze lepiej.
No to było 10 rund, wysoka wygrana na punkty, ale bitka w ringu była i to naprawdę fajna.
Tak, no tego się spodziewaliśmy gdzieś tam też z trenerem i generalnie jak zwykle chwalę tu pracę mojego trenera, który taktycznie, technicznie przygotował mnie na to, co pokazał właśnie Puente, Meksykanin właśnie w walce. Nie zaskoczył mnie jakoś tam specjalnie niczym. Spodziewałem się takiego boksu, no i dlatego też no, walka wygrana do jednej bramki, można powiedzieć.
Damian, to właśnie powiedz, jaki to był boks, co chcieliście przygotować, co przygotowaliście z trenerem i czego oczekiwaliście od Puente?
Generalnie najważniejsze to, co trener zauważył, to, że Puente jest ciężki do trafienia, ma szczelną gardę i to było widać, że dużo ciosów gdzieś tam na gardę moje wpadały. I byłem na to przygotowany, dlatego nie zadawałem mocnych ciosów, tylko starałem się 3, 4, 5, 6 luźnych i w międzyczasie zadać gdzieś tam między ręce albo z boku sierp, albo hak na dół i to wtedy wchodziło gdzieś tam pojedyncze ciosy, a nawet były momenty, jak on atakował, to nawet już gdzieś tam na czujce boksowałem, że widziałem, jak już zadaję cios i próbowałem 2-3 ciosy w tempo zadać i to też fajnie wchodziło, ale zawodnik, no tak jak się spodziewałem, Meksykanin twardy, widziałem, że przyjmował te ciosy, a głowa widziałem, że gdzieś tam obijam mu głowę, a mimo wszystko no, twardy i do końca, do 10. rundy musiałem być cały czas uważny.
Tak, no mimo, że ma kilka porażek z rzędu i tak dalej, to można powiedzieć, że to jeden z trudniejszych pojedynków w karierze. Nawet mimo tego wysokiego zwycięstwa na punkty.
Tak, dokładnie. No, widziałem, że pomimo tego, że rywal miał ostatnio kilka walk przegranych, wcześniej miał pasę samych zwycięstw, Mistrzostwo Świata zdobył w WBC Silver, walczył z mistrzami świata i nawet dobrze boksował z nimi. I tutaj dla mnie to był test właśnie, taki sprawdzian, jak ja wypadnę na tle takiego rywala. No i teraz no, zobaczymy, musimy na spokojnie sobie jeszcze obejrzeć tą walkę, ja muszę obejrzeć z trenerem i zobaczymy, jak to wyglądało w ogóle.
Damian, mimo że nie jesteś z Dzierżoniowa, to zdecydowanie najgłośniej było na twoim pojedynku, no wsparcie kibiców niosło.
No bardzo się cieszę, dlatego jestem wdzięczny wszystkim osobom, które przyjechały, rodzina, znajomi, nawet nieznajomi, którzy gdzieś tam już poznają mnie na przykład w mediach społecznościowych, to też zamawiają bilety i przyjeżdżają. Bardzo im wszystkim dziękuję, no i chciałbym, żeby to grono cały czas się powiększało, bo wtedy wiem, że ja będę mógł się realizować, będę mógł, im więcej ludzi mnie zna, ogląda i przyjeżdża na moje walki, tym ja będę mógł poświęcić się właśnie temu, co robię.
No wiesz, należy też chwalić takie inicjatywy, że tutaj z twojej inicjatywy właśnie przyjechał Dom Dziecka na twój pojedynek.
No, pozbieraliśmy z żoną właśnie wśród znajomych, tak po cichu, gdzieś tam w mediach tego nie ogłaszaliśmy.
Pieniążki właśnie na autokar, na wyjazd, na bilety, na jedzenie. Właśnie mój sponsor z cateringu Tutti Miód też właśnie zasponsorował jedzenie dla dzieciaków. I przed walką właśnie spotkałem się z nimi właśnie koło ringu i normalnie aż serce mi się radowało, jak widziałem, że one się cieszyły, dzieciaki, i jeszcze jak mnie dopingowały właśnie podczas walki. I tak samo z Fundacji Drużyny Szpiku, którą gdzieś tam jestem ambasadorem i wspieram też, promuję, to też przyjechali właśnie znajomi z transparentami. No super sprawa. Oprócz tego wiadomo też rodzina, znajomi z daleka gdzieś tam przyjeżdżali naprawdę kupę kilometrów, żeby mnie wspierać.
No i Damian, ten taniec zwycięstwa na koniec.
Taniec zwycięstwa właśnie trener chciał, żebym właśnie coś takiego zrobił. To będzie dla nich też, na pewno zapamiętają to. Ja też zrobiłem to właśnie specjalnie dla nich, dla dzieci z domu dziecka, które przyjechały. No i myślę, że to będzie taki gest, który oni zapamiętają na pewno. Oczywiście obiecuję, że nie pierwszy raz przyjechały dzieciaki na moją walkę.
Pewnie. Kolejna obrona tytułu Międzynarodowego Mistrza Polski. No Damian, no muszę zapytać, co dalej?
No tak jak ja mówię cały czas, że moim marzeniem jest właśnie zdobycie tytułu Mistrza Europy i na tym się gdzieś tam skupiam, obserwuję cały czas Francesco Patera jest teraz z Belgii właśnie obecnie mistrzem Europy. Mariusz, mój promotor, właśnie myślę, że też tam pomału działa w tym kierunku, właśnie w federacji, do federacji EBU właśnie też tam już gdzieś tam się ustosunkowuje, żeby o mnie już myśleli, rozmawiali i zobaczymy. No liczę, że uda się doprowadzić do takiej walki i oczywiście chciałbym zdobyć ten tytuł Mistrza Europy.
To co, Damian, teraz after party, długi, krótki odpoczynek?
Nie ma żadnych roztrenowań, jak ja to mówię, no kilka dni powiedzmy tam luzu, 2-3 dni luzu i wracamy na salę, trzeba trenować. No i ja teraz jestem dla kibiców te kilka dni na pewno, teraz after party na pewno chcę spotkać się z kibicami, tak jak oni przyjeżdżają na moje walki, tak ja teraz chcę im poświęcić czas, tak więc dziękuję im bardzo wszystkim.
Dzięki wielkie i powodzenia.
Ja również dziękuję wszystkim sympatykom boksu i oglądać moje walki i dopingować.
<laughs> Dzięki.